Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam na imię Renata. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajnym filmikiem, jak zrobić domowy hummus. Taki naprawdę domowy. Zasubskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę. Mój domowy hummus jest bardzo prosty i zrobię go aż w trzech wersjach. Ciecierzycę zawsze sama gotuję. Kupujemy suchą cieciorkę, kilogram. Z tego naprawdę zrobimy mnóstwo dobrego, wartościowego jedzonka. Szklankę cieciorki ugotowałam. Najpierw ją namoczyłam na całą dobę, potem ją ugotowałam, zalałam wodą, ugotowałam i żeby się szybciej ugotowała, dodałam szczyptę sody. Wtedy ona jest bardziej miękka, szybciej się gotuje. Odlałam tą wodę, jest sama cieciorka, wrzucam to do malaksera. Całość wrzucę, mam nadzieję, że mi się zmieści, bo mi dość mocno, słuchajcie, napęczniała. Wrzucamy do malaksera. Ja przyznam się, że tej cieciorki wcześniej w ogóle nie soliłam, więc teraz dość sporo ją posolę. Dodaję pieprzu i dodaję cztery ząbki czosnku, tak? Dodaję tego dużo, bo ja czosnek bardzo lubię. Tak naprawdę z przypraw to u mnie jest wszystko. Jak mam kumin, to dodaję nieraz jeszcze kumin. Potrzebujemy jeszcze zimną wodę, taką naprawdę zimną, z lodem jeszcze taką, którą będziemy tutaj dolewać, żeby ta masa fajna, fajna wyszła. No to zaczynamy. Tak naprawdę nasza pasta jest gotowa. No i tutaj znawcy hummusu mnie zaszczelą, powiedzą, kobieto, to tak się nie robi, bo tutaj jeszcze tak i tak. No nie wiem, no mi fajna kremowa masa. I teraz tak, można to zrobić w takim malakserze, można to zrobić normalnie takim ręcznym mikserem, też wyjdzie. Można zostawić takie kawałeczki, nie trzeba to tego takim na miałko zmielić, różnie. Ale coś tutaj nam jeszcze brakuje. Brakuje jeszcze nam pasta tahini. To jest zmielony sezam. Można ją samą w domu też zrobić. No i słuchajcie, dodajemy tak do smaku. Ja tutaj bardzo dużą ilość tego zrobiłam, więc wszyscy w papatce dostaną po słoiku tego humusu. <laughs> No ja dodaję dwie, trzy łychy tego, tego sezamu, tak porządnie. Porządnie dwie, trzy łychy tego sezamu. Yy, o, już jestem brudna. Jeszcze raz, słuchajcie, włączę ten mikser, żeby to się wszystko ładnie połączyło. Spróbuję, czy jest dość słone, dość, dość ostre i zaraz Wam pokażę, co dalej. Też nie wolno z tą wodą przesadzić, nie za dużo tej wody, żeby potem nie było to za rzadkie. No i słuchajcie, tak naprawdę hummus jest zrobiony. Sprawdziłam go, jest odpowiednio dosolony i teraz co robię? Dzielę sobie to na trzy części, bo będę miała trzy różne smaki. Słuchajcie, żeby tutaj domownicy się nie znudzili. Więc tak, jedną część odkładam do miseczki, zaraz tam coś dodamy. Jedną część odkładam już do słoiczka, też Wam powiem, jak ja przechowuję te humusy. Bo on jest gotowy, słuchajcie, no tak jak ze sklepu, zobaczcie. Pięknie zmielony. I jeden przekładam do słoiczka. To będzie taki hummus klasyczny. A tutaj coś wymyślimy fajnego, o.
Tutaj dodamy. Tej trzeciej części nie wyciągam, tylko dokładam, słuchajcie, czerwone buraki. Czerwone buraki, które ja sobie sama do obiadu robię. Możecie ugotować buraka, y, kupić gotowego buraka, same sobie go upiec. O, i dodaję do tego z dwie łychy. Y, one nie są niczym doprawione, są ugotowane i po prostu starte. I dodaję do tego dwie łychy czerwonych buraków i miksujemy to. I będę miała taki buraczany, słuchajcie, humusik, sosik. Zmiksowane, proszę bardzo. O, i przekładamy, słuchajcie, to do słoika, drugiego słoika. I mamy, słuchajcie, buraczany hummus. Można, słuchajcie, go na kanapki dać, można go zjeść z surowymi warzywkami, można użyć jako sosik do obiadu. Tutaj można kombinować. A do trzeciej części dodajemy pomidory. Dwie łyżki, dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego, żeby był smak pomidorowy, oraz, słuchajcie, suszone pomidory takie z zalewy olejowej. Pomidorki kroimy na mniejsze kawałeczki. O, i teraz tak, trochę możemy ich dodać do środka, a resztę ozdobimy, słuchajcie, na zewnątrz. I to wszystko tutaj już łyżką mieszamy w ten sposób. I będzie hummus pomidorowy. I wkładamy do słoiczka. Tamten potem też podokładam do słoiczków, słuchajcie, i, i rozdamy. Proszę bardzo. I teraz tak, przyozdabiam go tymi suszonymi pomidorkami. Dolewam o olej. Wtedy taki hummus zakręcam zakrętką i on nawet do pięciu dni może stać w lodówce. Tutaj też o tej oliwki trochę na zewnątrz, żeby się on nie wysuszył. O, proszę bardzo. Można na przykład przyozdobić czarnym sezamem. O, proszę bardzo, też ładnie wygląda. O. Także prosty przepis, bardzo tani, dużo fajnego jedzenia. To mo- możecie tutaj kombinować, rozrzedzać to wodą, żeby to było bardziej lejące, mniej lejące. Smaki możecie sobie sami wymyślać. Zachęcam do komentowania. Buraczany, klasyczny i pomidorowy humusik gotowy.